Witam, kolejna partia ławek jest już gotowa. Trzy zostały już wcześniej spakowane i wysłane. Za chwilę pakuję jeszcze jedną i leci do klienta. Ta zarezerwowana jest na odbiór osobisty. Nie ma problemu. Często pytacie, czy mógłbym nagrać jakiś filmik, zaprezentować ławkę, czym ona się wyróżnia. No przede wszystkim wyróżnia się tym, że jest to ławka już dożywotnia w przystępnej cenie. W cenie tak naprawdę tych najbardziej znanych marek, no, które jakością moim zdaniem, no i nie tylko moim, zresztą jak widać po komentarzach na stronie, na Google'ach, jakością nie ma, nie mają się co porównywać. Ławka posiada szeroki zakres regulacji. No niestety tutaj jedną ręką filmuję, więc nie wszystko jestem w stanie pokazywać na bieżąco. Konstrukcja jest specjalnie usztywniona, nie ma luzów. Nie ma luzów. Wiele stopni regulacji. Jest również skosujemny. Tak to się prezentuje. Ławka pracuje bez problemu. Też nie wszystko mogę pokazać, bo to nie, nie bez powodu ona nie ma luzów, nie bez powodu ona nie pracuje. Tutaj szczególnie na tej desce. O, jak już to cała ławka po prostu, bo jest nierówna, ale za chwilę położę ją na stole. To będzie widać lepiej. Spróbujemy to zrobić. Także chwila pauzy. Ławeczka jest już na stole. Tak to się prezentuje. Estetyczna. Wyszlifowane spoiny. Teraz ja sobie specjalnie ją tutaj złapałem ściskiem, żeby pokazać, że tutaj nie ma żadnych luzów. No jeszcze bym musiał drugi, bo już taką siłę wkładam, że o, tam się podnosi po prostu, ale zresztą zdejmiemy ją z tego ścisku i całość leży równiutko, nic się nie buja. No wiadomo, że jeżeli stoi na stole spawalniczym, no to, no to stać będzie zawsze równo, nie? Chyba że będzie gdzieś jakaś posadzka po prostu krzywa, no ale to wszystko zawsze z tym można sobie poradzić. Czy na jakichś matach. Przerwa między siedziskiem a oparciem też nie jest duża, bo tak naprawdę jest to o siedem i pół centymetra.
Także nie jest to dużo. Ten odcinek lędźwiowy się nie zapada, nie wpada, ławka jest duża. I ja mając metr dziewięćdziesiąt wzrostu, no ponad nieco metr dziewięćdziesiąt wzrostu, kładąc się na ławce, to ramiona mam tutaj, czyli dokładnie nad podporą, nie tutaj, co też powoduje potem, że po prostu ławka może pracować trochę gorzej, a przy, przy, przede wszystkim na, na dużych ciężarach, nie? Sam dużymi ciężarami kiedyś ćwiczyłem, w sumie nadal ćwiczę, ale kiedyś ćwiczyłem takimi ciężarami już naprawdę powiedzmy już zawodowymi i wiem, że ławka musi być po prostu solidna. Nie może być żadnych luzów, nie może być tak, że my wychodząc z ciężarem łapiemy najpierw równowagę spowodowaną tym, że luzy są tutaj, na tym zawiasie, albo tutaj, nie? Że wychodzimy z ciężarem i musimy tą chwilę gdzieś łapać równowagę. Ważne jest to też, żeby deska była szeroka, żeby ona nie była tutaj tak zwężająca się, bo to może i fajnie designersko wygląda, ale łopatki muszą być oparte na, na desce. Nie może być tak, że na przykład ktoś jest nieco większy, ktoś jest szerszy i te łopatki mu wypadają poza krawędzie i to też uniemożliwia przyjęcie prawidłowej pozycji do wyciskania. Nie? No, ta ławka to już jest wydatek dożywotni, jednorazowy i dożywotni. Jeszcze pokażę Wam później, jak wygląda ławka już spakowana, bo wysyłam ją spakowaną w całości. To nie jest ławka, którą można rozkręcić, znaczy można ją rozkręcić i poskładać od nowa, tylko po prostu się farba porysza. Dlatego ja ją składam. Ona jest malowana w malarni w całości. Ja ją składam. W sensie składam oparcie i, i, i siedzisko. No i tak ją pakuję i tak ją wysyłam. Może jeszcze jakiś kąt ustawimy. No, ławka jest dosyć ciężka. Tak to wygląda. Duże, mocne śruby. Też nie ma opcji, że gdzieś ta ławka wypadnie. Ta deska się oberwie, ta deska też jest gruba. To nie jest żadna sklejka pięć milimetrów i tak dalej, jak często ma to miejsce w wielu firmach. To jest pianka, której używam. To jest twarda pianka. Oczywiście nie taka twarda, żeby nie, nie pracowała, ale, ale jest przez to wygodna i przez to nie, nie, nie zapadamy się w niej. Nie ma opcji, że dotkniemy gdzieś tam tej deski, poczujemy ją nawet przy dużym ciężarze. Skos dół, bo też dużo osób pyta, jak to wygląda. Oczywiście ławka taki skos posiada.
Proszę bardzo. Też wszystko jest stabilnie. Tu nic nie pracuje. No, no, kilkaset sprzedanych sztuk jeszcze nie miałem żadnej reklamacji. Poza jedną, do czego muszę się przyznać, że raz po prostu zdarzyło się, że kurier yy, rozerwał tapicerkę, nie? Pewnie gdzieś tam na sortowni czy na samochodzie rzucał, przekładał i pomimo, że jest to zawsze owinięte grubym kartonem i, i oklejone jeszcze taśmą bąbelkową, to widocznie no, gdzieś tam musiał uderzyć i rozedrzeć. Nie? No, no, ale to już jakby nie moja wina, po prostu wysłałem nową deskę, nowe obicie i klient sobie był w stanie sam to zamontować. Tak się dogadaliśmy. Też bardzo zadowolony. Dostaję też często, no często, raz na powiedzmy na miesiąc takie opinie, że sprzedaję te ławki za tanio. I podejrzewam, że niedługo niestety z powodu wzrostu cen kosztów, cen trochę nieco ceny surowca, będę musiał tą cenę też podbić. Niewiele, ale zawsze. Ponieważ jest to dużo pracy, dużo roboty, żeby zrobić ławkę ręcznie, nie maszynowo, tak żeby ona pracowała i była taka, jaka być powinna. Ja nie sprzedaję czegoś, co mi się nie podoba, czegoś, na czym sam bym nie ćwiczył, sam bym się na tym nie położył. Coś, co by nie było bezpieczne. Ja tą ławkę testowałem na czterystu pięćdziesięciu kilogramach ułożonych centralnie w tym miejscu, czyli w najsłabszym miejscu ławki. No bo jeżeli coś ma, coś ma w ławce strzelić, no to nie strzeli ta rama połapana w tylu punktach i pospawana, co tutaj widać. To w tym miejscu ona, ona nie strzeli. Ona jeżeli strzeli, to strzeli na tym zawiasie, na dużym ciężarze i, i nie wytrzyma albo ten profil, albo ten zawias, który tu jest. No, a wszystkie takie elementy ja robię ze stali grubościennej. Także nie ma, nie ma możliwości takiej, żeby ten profil nie wytrzymał. No, przynajmniej takich rozsądnych obciążeń tam do tych czterystu czterdziestu kilogramów, po których wszedłem i po tych talerzach jeszcze skakałem. Może kiedyś wam to nagram taki test ponownie. To sami zobaczycie. Tak jak ostatnio klient mi opowiadał, zamówił ławkę. No, nie będę wymieniał firmy, ale w tej samej cenie, była tańsza o trzydzieści złotych. No i tam wychodziło na to, że maksymalne obciążenie wraz z użytkownikiem to sto pięćdziesiąt kilogramów. No to jeżeli oni podają taką specyfikację, no to niestety moim zdaniem ta ławka bezpieczna nie jest. Bo sto pięćdziesiąt kilogramów to jest bardzo niedużo, jeżeli ktoś waży osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt czy sto kilogramów.
No to wiemy, że no za chwilę będzie podnosił sto kilogramów i już ten limit przekracza. Oczywiście te ławki pewnie wytrzymają, bo ja też takie ławki x lat temu, a ćwiczę od dwudziestu lat miałem. I one wytrzymywały, tylko, znaczy wytrzymywały, no wytrzymywały takie obciążenia, powiedzmy ja plus jeszcze tam sto do stu dziesięciu kilo, nie bałem się na tym wtedy ćwiczyć, jako nastolatek, ale no właśnie były problemy z tym, że ona cała się bujała. Wszędzie były luzy, ona wszędzie pracowała. Raz mi się zdarzyło, jeden raz mi się zdarzyło, że po prostu ten profil się zgiął i jakby ta ławka płynnie opadła. Nic mi się nie stało, bo ciężar miałem na szczęście na wyprostowanych rękach, jeszcze nie zacząłem ćwiczyć, tylko wyszedłem z nimi ze stojaków i po prostu płynnie ta deska sobie zjechała, nie? No, teraz mi się taka sytuacja zdarzyła, no ale wtedy to miałem chyba sto dziewięćdziesiąt czy dwieście kilogramów. Coś koło tego, nie? No, także tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że trochę Wam tutaj przybliżyłem, jak ta ławka wygląda. Tu większa ilość śrub. Siedzisko musi być mocno przytwierdzone też tak, żeby bez obaw można było jak robić jakieś wiosłowania z, z hantlami, nie? Zaprzeć się tutaj, żeby to nigdzie też się nie pracowało, nie było problemu, że tutaj się chwycimy, tu będziemy drugą ręką wiosłować i tu będzie nam to całe gdzieś biegać, nie? No, także pozdrawiam. Miłego tygodnia, bo poniedziałek. Po weekendzie pewnie niektórzy muszą trochę dojść do siebie. Nic, tylko ćwiczyć. Pozdrawiam serdecznie. No szybko dodam jeszcze tylko, że do wyboru są obicia w kolorze czerwonym i czarnym. Rama, kolor ramy jest w zasadzie do wyboru każdy kolor z palety R A L, tylko jest to koszt dopłaty dwudziestu złotych. Z tego względu, że po prostu w malarni liczą sobie troszkę więcej za to, że muszą specjalnie mieszać farbę. No chyba że malują przy okazji jakimś kolorem, no ale to się rzadko zdarza, żeby akurat się tak wstrzelić u nich, że przy okazji to, to, to wezmą. Co do, bo też dużo osób zamawia na przykład ławki z kółkami. Nie ma problemu, żeby te kółka dołożyć, to też jest niewielki koszt. Kółka dołożyć tutaj i, i tą ławkę spokojnie można, no głównie ja tam, jeżeli rozmawiam z klientem i to głównie zalecam to klientkom i głównie ona pytają, czy, czy można by coś takiego robić, no bo kobiecie tą ławkę faktycznie może być ciężko przekładać, szczególnie jeżeli dziewczyny mają jakieś tam swoje prywatne studia personalne i tak dalej i muszą z tymi ławkami gdzieś biegać po jakiejś większej sali. Ale dla faceta myślę nie powinno być problemu. Jest taka fajna metoda, żeby ją chwycić, ona się nie rozłoży. Wkładam palce tu pod dechę Drugą ręką łapiemy tu za ramę i ona wtedy nam się nigdzie nie rozłoży, nigdzie nie otworzy. Można śmiało ją wtedy przenosić. Aczkolwiek jest taka możliwość. Robię też ławki takie już trójbojowe, potężniejsze, ważące około czterdziestu paru kilogramów. No wtedy to wiadomo, że kółka są obowiązkowe, uchwyty i tak dalej, no to już, to już sam bym miał problem, jakbym miał co ćwiczenie gdzieś to przestawiać, zmieniać miejsce i tak dalej. No, to jeszcze tyle, bo zapomniałem dodać. Pozdrawiam, cześć.